Siema, siema, tutaj już z konkretną nazwą wymyśliłem, jestem Lionex. Dzień dobry i witam w kolejnym odcinku z Clash Royale. Kolejną arenę dzisiaj wbiłem już. Znaczy, wbiłem. Będzie wbijana. Będzie wbijana kolejna arena. Przygotowałem troszeczkę skrzynek. Tutaj mamy jeszcze gifta. Dwie epickie karty. Giant Skeletona kupimy. Ale i pucharów troszeczkę jest. I przygotowałem 4 skrzynki z Battle Passa, więc możliwe, że będzie legenda. Możliwe, bo na przykład na moim głównym koncie wydropiła mi legenda z Crown Chesta. Więc mi się wydaje, że takim Crown Chestem możemy zacząć. I co tu mamy? No, nic nie mamy. Ale 4 gemy. Jeszcze to możemy w sumie odebrać. Zapa bardziej lubię niż hordę minionową, więc hordę minionowej nie bierzemy. I co? W sumie ja muszę najpierw otworzyć w sumie całą aleję, jakbym tak pomyślał. Więc zobaczmy, co nam wydropi. Mega minion mamy. To bardzo dobrze chyba. Tutaj kolejna nowa karta to będzie Inferno Tower. 800 golda jeszcze na ten odcinek, co się przyda. Ogólnie już teraz nie powinniście nic słyszeć w tle, bo <clears throat> już jestem samemu w domu na szczęście, czyli w raju i mogę normalnie nagrać. No i tutaj odbieram ostatnią rzecz. I co my tutaj możemy wybrać? Bo Lightning jest bardzo dobry i tak samo jak Pekka. No ale no co? I nagrywa się w ogóle? Nagrywa się. Weźmiemy chyba Pekkę. Tak, Pekkę weźmiemy. Mi się wydaje, że Pekka będzie lepszym wyborem. 3 nowe karty już mamy. Więc weźmiemy sobie Pekkę tutaj do deku. I może podrasujemy go jeszcze Hog Riderem, bo mi się wydaje, że mam wystarczająco dużo kart już na szkieletony i na te inne. I tak. W następnym odcinku już będzie Magical Chest. Będzie Magical Chest w następnym odcinku i będzie bardzo fajne karty też. Zajmę się tym. A teraz zagrajmy jedną rundę. <clears throat> Przepraszam też za głos. Musi mi najpierw przyjść jakiś sprzęt dobry, bo na razie jeszcze troszeczkę trzeba uzbierać, ale mi się wydaje, że nie będzie to jakoś długo trwało. Ojej. <clears throat> Co by tu postawić? Szkieleton armii. Archerki używa. No to ciężko.
Może tą pekę wystawimy. Mamy nową pekę, więc pekę wystawimy. <clears throat> Zobaczymy, jak sobie poradzi. Mam nadzieję, że nie ma szkieletonków, bo jak ma, to będzie przerąbany. Wykrakałem właśnie. <clears throat> No i przez to troszeczkę mi się runda... No. Troszeczkę mi się chyba może runda troszeczkę spierdzielić, ale mi się wydaje, że będzie dobrze. Hoga też dodaliśmy do deku, więc może zaatakujmy tak. O, i dobrze nawet zrobiłem, bo tutaj będziemy mieli od razu już Skeleton Army pod ręką, żeby móc zrobić tego Giant Skeletona. No i teraz mamy z tej strony problem, bo z tej strony teraz mi on atakuje wieżę. No i to jest najgorsze, jak jest to zawsze tak. Co by tu wystawić? Bo on wystawił Skeleton Army, więc teoretycznie możemy wystawić znowu Pekkę. A te archerki niedużo zrobią, no chyba że Knighta teraz postawi. Może postawimy tutaj tą Pekkę, ona obroni. Oj, chyba niedużo zrobi ta Pekka. Chwila, musi być pierwszy Knight. Mam nadzieję, że Knighta będzie biło. Nie, nie będzie biło Knighta, będzie biło. <clears throat> Będzie biło naszą Pekkę, niestety. Na razie on wygrywa niestety, ale na razie jeszcze nic nie jest przesądzone. Może w to wygramy. Skeleton Army postawił, to teraz szybko trzeba coś takiego zrobić. Tutaj coś takiego. Bomber z bombi ich. Tutaj dobrze, gdzie? O ja! Barbariansy postawił. Oj, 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 oj. O, jak zepsułem. Bardzo zepsułem. O. Zrób tutaj to. Pekka, zrobi to, zrobi to. Dobra, bo bomber tutaj już porobi tych barbarianów. Tutaj Knight rozwali te archerki. Hoga trzeba rozstawić. Tylko gdzie ja rozstawiam tego Hoga? Czemu ja wystawiłem też Witch, jak miałem Hoga? O co tu chodzi?
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę. Ty, ale ten Hog Rider tam przejął system. Tylko teraz tutaj jest problem. Dobra, Hog Rider zaraz będzie wystawiany, bo bez Hog Ridera tego się nie zrobi. Dobra, teraz my atakujemy jego wieżę, to mi on nie ma co robić. Więc teraz mu wystawiamy Hoga i on nie ma teraz szkieletonów. Dobra, wygraliśmy to chyba. Well played. Dzięki, chłopie. Wygraliśmy tą rundę na szczęście. I zaraz będzie kolejna arena. Fajnie było, gdyby na dzisiejszym odcinku była i chyba będzie. Zobaczymy. Za ile dni się w ogóle nie widać, za ile to się dni kończy, ale będzie legenda. Zapewne, bo jeszcze nie wiem, jak to działa, ale chyba będzie legenda w jakimś tam odcinku. Dobra, otwórzmy Golden Chesta. Golden Chestik otwierany i muszę się troszeczkę z tym pospieszyć, bo <clears throat> jeszcze tutaj chcę 3 minuty nagrywania mieć. I unlockowaliśmy golema! Bardzo nam się pofarciło. To jest chyba nowa karta była z tego, co widzę, bo już nie mamy innych do zdobycia. No to dzisiaj będzie troszeczkę dłuższy odcinek, bo jeżeli nie mamy żadnych kart do zdobycia oprócz tego... A nie, chwila. Bo to mamy Rarity. To chyba to by arena. Nie, no mamy dużo rzeczy do odblokowania. Dobra, to ja co ja mówię. O, Wallbreakersy! Wallbreakersy nam się trafiły. Dobra, to za Hoga będzie. Wallbreakersy bardziej lubię. Lubię Wallbreakersy. Polecam wam Wallbreakersy. Tutaj jeszcze ulepszymy sobie parę rzeczy, żebyśmy mieli szósty level. Żebyśmy mogli już Clan Warsy mieć. Clan Warsy, jak będziemy mieli, to będzie legenda w którymś odcinku. Ulepszymy tutaj wszystko. Jeszcze tutaj gobliny. <clears throat> Nie chcę klikać w nagrywanie. <clears throat> Oj, przepraszam. Dobra. Czy wszystko ulepszone? Ostatnie jeszcze minutki będą. No dobra, ulepszyliśmy trochę. No i teraz jeszcze Giant Skeleton kupowany. 8 minut. No i otwieramy ostatnie dwie skrzynki chyba. I co w nich będzie? No tutaj nic nie ma. I ostatnia skrzynka na dzisiaj chyba. To tu jeszcze nowy Giant Skeleton jest. No i tak, no i to jest ostatnia skrzynka na dzisiaj. Nie mamy już innej, więc otwieramy.
No nie ma nic niestety, ale golem, do golema nam wypadło znowu. Ten golem dzisiaj nas prześladuje coś. 9 minut nagrywania. Mamy jeszcze tu coś do roboty? W klanie coś? Proszę mi tak nie klikać się. No nic nie ma niestety. Możemy tylko zdonatować tutaj. Oj, o nie! Proszę mi nie dawać bitwy teraz. No to co? No to chyba już wszystko zrobiliśmy na dzisiaj na odcinek. Chyba wszystko już dobrze, skrzynki są ogarnięte wszystkie, więc ja będę się z wami żegnał. Trzymajcie się do następnego i cześć!